Siemanko, z tej strony Laxi, a dzisiaj znowu gramy w Outlast Whistleblower. A, to żeś się uczył, stary. Kontynuujemy z tego jakże ciekawego miejsca.
There you are, darling. I'm trying to be patient, darling.
Nie, nie, nie. Aj.
Darling, where are you?
Nie mam. Raz. Kurde, no, uciekłem stąd. Tak, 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 tam idź. Gdzie ja idę? Tam. Na kucku, na kucku nie zobaczy.
Darling!
Nie! Biegnij! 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 Ja mu nie ucieknę! No ja mu nie ucieknę. Goodbye. No idź tu. Biegnij! Biegnij! Kurde! Cholipka jasna! Cholipka! Uhuhu.
Go! You and the rest of these ungrateful sluts!
Ach. No cóż. Lecimy dalej, no co? Ciekawe, że za tym podejściem za pierwszym razem, kurde, nagle mam. Może tu, o, chyba, o. Dziękuję. Dobra, no more. Musimy na razie oszczędzić.
Bo mam 0. Dlatego znalezienie kolejnej baterii jest bardzo przydatne. Zapisywanie, dobra. Mogę se umrzeć. Chociaż nie, bo tu jest bateria. Zarąbiście. A to mogę otworzyć tutaj? Oh my god, dobra, nie, ja wiem, co to jest za miejsce, ale nie będę wam spoilerował. Aha, tu muszę przejść. Nie no, bateria jest potrzebna bardzo, ludzie. Nie wiem, czy... O, siema. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tamten typo... To jest typo z początku gry. Znaczy, no, dodatku. Okej. Mhm. Ale przyjaźnie.
When I was a boy, my mother often said to me, get married soon and see how happy you will be. I looked all over, but no girlie can I find who seems to be just like the little girl I happy. I will have to look around until the right one I
Fajnie by było,
I wonder
jakbym znalazł ten klucz, jakbym naprawił moją nogę.
girl that
Serio, kolejna bateria? Po co mi kolejna bateria?
a good old
Just shut up.
heart so true. One love no one else
Cholera.
I wonder
Jak ja mam teraz tamten przejść?
like the girl that never here for
Lecimy, lecimy, lecimy.
Filthy sluts!
O ty ciulu!
Like all the others, you don't deserve my children. You don't even deserve to live.
Nie! Nie! Kurde! Nie! Czy ja tu mogę pooddychać? Dziękuję za baterię. No, dalej, lecisz. Leć dalej, park.
You belong with the others.
Wiem, tylko na chwilę.
Why did you do this to me?
Tam leci fajnie.
Crazy bitch. I won't give up on you. I know you're worth it.
Dobra. Tu można wykiwkować. Tam jest, czy gdzie on jest?
Skakuj. Dobra, zapisywanie. Nie tu. Let's go. Nie! O, gnoju ty.
One more. I try and I try. You all betrayed me. And you can hang like the rest of them.
Nie, ej. O nie, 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 panie, panie. Panie, ej. Panie.
Yeah, heavier than you look.
Zostaw, ej. Zostaw mnie. Zostaw mnie, człowieku.
Yeah. If this is you on the honeymoon, I hate to imagine our anniversary.
Zostaw mnie. Przestań. Przestań.
Hold still. God damn it, what are you? Ah! No, damn it, darling. No, you need to behave.
Do widzenia. Ała. Oj.
We could have been beautiful.
Ała. Fuj. To jest jego? Znaczy, nie wiem. O Jezus. Teraz tak skończysz, ale... O Jezus. Ue. Fuj. Już nie żyjesz, dobra, spoko. To mi się podoba. Lecimy dalej. Och. Ej. No właśnie. Pamiętacie końcówkę tamtej części, znaczy no, podstawki? No widzicie teraz, pyk. Nie ma Boga.
W tej grze Boga nie ma. Myślałem, że to będzie w podstawce widać, ale jednak to tutaj widać. O. W tym miejscu nie ma Boga. Nie ma miejsca dla Boga. Niestety.
You want to check his pulse?
Yeah.
O!
What kind of sick fuck would do this to somebody?
Wyjęli go, no.
He even took his damn pants.
Tell you one thing. I've seen more than enough dick and balls tonight to last me a lifetime.
Not all
O, notatka, nareszcie jakaś. O, nareszcie coś małego. Korporacje gliny, korporacyjne gliny, najemnicy, prywatni kontraktorzy, czy jak ich tam teraz nazywają, są tak samo bezużyteczni jak reszta z nas. Muszą się stąd wydostać, uciec stąd.
of them attached to the van. Let's wrap this up and get back to the truck.
Amen.
Jest wszystko tutaj znaleźć chyba. Ale ja tylko gram w to, w ten dodatek, żeby zobaczyć, żeby właśnie zobaczyć, jak się pali tamten kościół. A, o, nie, tu mogę jeszcze przejść. Ale do nich strzelają. O. Jakaś karta, tutaj poczekajcie. Pyk. Hope i nowa nadzieja. Dobra, sobie przeczytajcie. Znaczy zatrzymajcie i przeczytajcie. Ja sobie to też na nagraniu pooglądam. Poczytam. Ale do nich strzelają, no Jezus, nikogo nie oszczędzają.
Multiple officers down in sub-basement. Unknown assailant.
Back up! We need help!
Evac and paramedics.
Basement laboratory! Something!
No!
No!
Aha. To jest chyba już ten. Ale to widać. Ale to się jara. No i dlaczego ten Martin się podpalił tam? To jest chyba już ta część, gdzie ten... Gdzie jest Podstawki główna postać, o Jezus. Jakby ten zginęła, tak mi się wydaje. A, o, pamiętacie to? O Jezus, myśmy stąd przyleźli, nie? Tam było zamknięte, a to Jezus, tyle wspomnień nagle tutaj przychodzi, kurde. Ale to zabarykadowali. O, ho, ho, ho. O, tutaj właśnie nie byłem w podstawce. Toaleta, toaleta. Właśnie, wszystkie te miejsca z podstawki zostały zabarykadowane. O. A bo tam był chyba ten, dobra. No. Tutaj był chyba właśnie... A, trzeba nawet się na dół, dobra, to czekajcie. Zobaczymy sobie tutaj wszystko. Oj, oj, tak, tak. Oho. Wejść tam nie mogę, ale pamiętamy tutaj to przejście. Pamiętamy, kto tam był. Kurde, tyle nagle wspomnień z tego przychodzi. Próbowaliśmy... O, tutaj też próbowaliśmy przejść. No w sumie przeszliśmy tak naprawdę. No i dobra, jesteśmy na dole. Tam nas coś próbował dopaść. O, tutaj jest to. Kurde. O, i powiedzieć, że widzieliśmy to wszystko. O.
Mr. Park. How the fuck are you still alive?
Dobra, poczekaj, muszę sobie przeczytać. Jeremy Blair, mój przełożony, człowiek, który z chęcią przyglądałby się, jak obdzierają mnie ze skóry. Posypują solą i gwałcą. Jezus, byleby dało mu to awans i kilka martini. Ranny. Umiera, o ile już nie umarł. Próbuję mu współczuć. Naprawdę próbuję, ale nie ma mowy o tym, żeby zatrzymał mnie przed wydostaniem się z tego zapomnianego przez Boga miejsca. Liza, wracam do domu. No, oczywiście jeszcze z kościołem spalonym. Na pewno jest zapomniane.
Make a deal? You help me, I'll help you.
Nie, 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 to tak nie działa.
God, I'm stuck like a pig.
Kurde, tyle wspomnień. Pierwszy raz widzieliśmy to miejsce, jak było jeszcze tak strasznie ciemno.
Help me up. Die already!
No one can know! No one! Ah! Oh, God! Oh, Christ in heaven! How did get out? No! No! No, please! No! No!
No i proszę, Miles przyszedł. Tak, to się stało właśnie z Milesem po podstawce. Jakby ktoś nie wiedział. Czyli z głównym bohaterem podstawki. O. Żegnaj, panie Blair. A! Wydostaliśmy się z tego miejsca. Kurde. Nie, muszę iść tam zobaczyć. Muszę iść na początek wszystkiego. Myślałem, że to będzie zagruzowane, kurde. Ej, czekaj. Nie, muszę zobaczyć to. Czy tam się da wejść? A nie, nie ma drabiny. Ja, bo to chyba po drabinie wchodziliśmy, nie? A. To tam jednak nie wejdziemy sobie. Ale powspominać można. W ogóle w Outlaście podstawce jak wam się nie chce przez to wszystko przechodzić, przez co ja przeszłem, to tu gdzieś tam można wyskoczyć, przez co się dostaniecie od razu na sam koniec gry. Ale lepiej sobie przejść całą grę normalnie, bo więcej zabawy z tym jest, a nie ten. Oho, ho. Tam czemu się tak świeci? Dobra, let's go. Ej, właśnie, to jest wyważone, a to nie. Co jest? Dobra. To nie nasze auto, ale wskakujemy. Jest Miles.
You press that button, there's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
Oczywiście, że tak. No. Tak właśnie ojebaliśmy jedną z większych korporacji na świecie. Oczywiście w grze. No. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zasubskrybujcie, zalajkujcie, piszcie komentarze. Widzimy się w jakiejś innej grze albo widzimy się w Outlast 2. Hello.